Cześć, dziś w paru słowach o marce Ebel, o jej transformacji z lat dziewięćdziesiątych do teraz oraz o dwóch konkretnych zegarkach Ebel Sport Wave i Ebel Sport Classic z ich współczesnych wydań. Pierwszy akt, lata dziewięćdziesiąte, od ekspansji do kryzysu. Na początku lat dziewięćdziesiątych stery marki Ebel wciąż dzierżył Pierre-Alain Blum, wnuk założycieli. To właśnie pod jego kierownictwem firma odnosiła ogromny sukces w latach osiemdziesiątych, między innymi dzięki premierze kolekcji Sport Classic oraz zakupowi Villa Turquet, która stała się symbolem filozofii projektowej marki Architekci Czasu. Jednak agresywna strategia dywersyfikacji Bluma, obejmująca ekspansję w akcesoria i styl życia, nadwyrężyła zasoby firmy. Jego holding zaczął tonąć w długach, a szwajcarskie banki straciły zaufanie. W połowie dekady Blum został zmuszony do sprzedaży marki. Ebel trafił na krótko w ręce Sandro Arabiana, a następnie w dziewięćdziesiątym czwartym roku został przejęty przez Investcorp, bahrajński fundusz inwestycyjny. Investcorp, który posiadał również luksusową markę Chaumet, sprzedał obie firmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku koncernowi L V M H. Tym samym Ebel znalazł się w jednym szeregu z takimi markami jak Tag Heuer czy Zenith, choć sojusz ten nie trwał długo przez brak wizji i polityki L V M H na markę Ebel. Akt drugi, lata dwutysięczne, czyli częściowe odrodzenie pod skrzydłami Movado. W dwa tysiące trzecim roku L V M H sprzedał Ebel grupie Movado za sześćdziesiąt dwa przecinek dwa miliona dolarów. To wydarzenie zapoczątkowało nowy rozdział. Movado, znane z minimalistycznego designu i silnej pozycji na rynku amerykańskim, postanowiło na nowo usadowić markę Ebel jako wyrafinowaną europejską markę luksusową. Pod kierownictwem Movado Ebel uprościł swoją kolekcję i skupił się na szwajcarskim rzemiośle. Wprowadzono większe koperty oraz mechanizmy własnej produkcji, takie jak kaliber sto trzydzieści siedem, sto trzydzieści dziewięć oraz dwieście czterdzieści. Te innowacje podkreśliły techniczne możliwości marki, zachowując przy tym jej charakterystyczną elegancję. Kolekcje Sport Classic i Beluga pozostały filarami oferty, a nowe modele miały przyciągnąć młodszych klientów na całym świecie. Niestety do pełni sukcesu zabrakło współczesnego marketingu oraz tego, co Ebel rozwijał w swojej przeszłości, czyli swoich flagowych butików w największych miastach świata. Dla przykładu pierwszy otwarto w Londynie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a kolejne pojawiły się między innymi w Paryżu, Nowym Jorku czy Tokio.
Welcome in the house of Ebel, La Maison Ebel.
Tego już nie było.
I'm very happy To welcome you here.
Akt trzeci. Współczesne czasy, czyli mozolny rozwój. Pod koniec pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku Ebel ustabilizował swoją pozycję i na nowo zdefiniował swoją markę, choć nie był już dominującym graczem w świecie high horology. Mimo to zachował lojalną grupę odbiorców i nadal tworzy zegarki łączące sztukę z inżynierią. Jego historia z lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych to opowieść o odporności, gdzie kryzys doprowadził do przejrzystości, a design pozostał kompasem wyznaczający kierunek rozwoju. W tym podsumowaniu opuściłem bardzo ciekawe wątki dotyczące mechanizmu współpracy z Lemanią oraz tego, jak część tak zwanej starej ekipy Ebela opuściła skrzydła marki i zagościła u takich marek jak Ulysse Nardin czy Breguet. Teraz skupmy się już na dwóch konkretnych zegarkach, które obecnie posiadam. Te dwa modele to już nieprodukowane w tych wariantach Ebel Wave, który zadebiutował na Baselworld w dwa tysiące szesnastym roku oraz Ebel Sport Classic, który swoją premierę miał w dwa tysiące osiemnastym roku. Te dwa modele doskonale pokazują, jak ta marka się zmieniała, jaką drogę przeszła, jak te zegarki zostały ponownie zinterpretowane przez Ebela w nowej, lekko powiększonej formie, natomiast pod względem jakości to cały czas jest ten sam Ebel. Zacznijmy od Ebel Wave, zegarek, który swoją premierę miał na Baselworld w dwa tysiące szesnastym roku i zegarek, który moim zdaniem wygląda lepiej na dedykowanym pasku niż dedykowanej bransolecie. Występował w wersji automatycznej i kwarcowej, tu wersja kwarcowa na E T A E sześćdziesiąt trzy zero czterdzieści jeden, cały czas na ośmiu kamieniach, cały czas wysoka półka. Zegarek oczywiście otrzymujemy z dedykowanym zapięciem, przez który pasek przeplatamy, jak bywało to w modelach z przeszłości. Jakość paska jest absolutnie taka sama, jaką znam z tych referencyjnych modeli z lat dziewięćdziesiątych. Podobnie jakość tarczy indeksów, perłowanie na krawędziach tarczy, jakość tych indeksów, jakość szlifów, miękkość tej koperty, wygoda, to wszystko cały czas jest najwyższa półka, jaką znamy z marki Ebel. Teraz przejdźmy do modelu Sport Classic, który Ebel ponownie zinterpretował w dwa tysiące osiemnastym roku. Koperta tego zegarka została delikatnie powiększona, jest to czterdzieści milimetrów, natomiast zegarek nosi się na delikatnie mniejszy trzydzieści dziewięć, nawet trzydzieści osiem w niektórych przypadkach. Oczywiście koperta jest cały czas fantastycznie wykonana, jest bardzo miękka, jest wysokiej jakości, otrzymała delikatne faski na krawędziach. Natomiast ten zegarek to już nie jest monoblok jak zegarki Ebela z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. W tym zegarku mamy dostęp z przodu, jak i z tyłu do serca zegarka. Zegarek oczywiście posiada swoją opatentowaną bransoletę i żaden inny zegarek nie da Wam tego komfortu i, em, sposobu noszenia, jakie mają zegarki Ebel.
Mam nadzieję, że w tym wideo odpowiedziałem Wam na kilka pytań na temat marki Ebel oraz pokazałem Wam, że nowe zegarki oraz te nowsze modele marki Ebel wcale nie są gorsze niż to, co mieliśmy w przeszłości. Cały czas zachowują ducha tej marki i cały czas zachowują bardzo wysoką jakość. Ja dziękuję za uwagę i serdecznie pozdrawiam.